Moi drodzy, w pierwszym czytaniu z Księgi Powtórzonego Prawa, słyszymy takie piękne słowa. Mojżesz powiedział: teraz Izraelu, słuchaj praw i nakazów, które uczę was wypełniać, abyście żyli i doszli do posiadania ziemi, które daje wam Pan, Bóg waszych ojców. Nic nie dodacie do tego, co ja wam nakazuję, i nic z tego nie odejmiecie, zachowując nakazy Pana, Boga waszego, które na was nakładam. Strzeżcie się i wypełniajcie, bo one są waszą mądrością, umiejętnością w oczach narodów, które posłyszawszy o tych prawach powiedzą z pewnością, ten wielki naród to lud mądry i rozumny, bo któż naród ma takich bogów jak Pan Bóg nasz, ilekroć go wzywamy. Pan Bóg nasz, który go wzywamy, jest Bogiem wszechmogącym, miłosiernym. Bóg jest miłością i to z miłości Bóg dał nam właśnie wszystkie te prawa, abyśmy je zachowywali, przestrzegali zgodnie z tym, co mamy przekazane w Piśmie Świętym. Przez prawo, przez przykazania mamy przystęp do Boga. Wypełniając prawo Boże, żyjemy w relacji z Bogiem, w relacji w miłości do Boga. Ale ponieważ jesteśmy słabi, widzimy, że wielokrotnie nie dajemy rady zachować prawo przykazania Boże. Dlatego przyszedł Jezus, aby nam pomóc. Umarł na krzyżu i krew Jezusa jest naszą mocą, naszą siłą, abyśmy powstawali z naszych grzechów, słabości do relacji z Ojcem Niebieskim. Właśnie przez krew Jezusa Chrystusa. A jeżeli będziecie zachowywać te prawa i przykazania, to dojdziecie i posiądziecie ziemię, którą daje wam Pan. Kochani, pięknie o tym napisał Jan Paweł II i powiedział, że ziemią, krainą, do której jesteśmy wysłani, jest nowe życie chrześcijanina, życie paschalne, które może być urzeczywistnione jedynie dzięki mocy, dzięki łasce Bożej. A co znaczy życie paschalne? Znaczy uczestnictwo w męce, w cierpieniu, śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa. To jest życie paschalne. A zatem ta nowa kraina, którą prowadzi nas Słowo Boże, Mojżesz nas prowadzi, jest to nowe życie chrześcijanina, nowe życie ludzkości, nowa ziemia, nowa cywilizacja miłości. Nowe życie chrześcijanina oparte na Duchu Bożym, oparte na miłości Bożej. Czyli jest to życie, w którym odrzucamy przede wszystkim grzech.
który jest źródłem nieszczęść, zła, niepokoju, nerwicy, chorób. Największym nieszczęściem dla człowieka jest grzech. Grzech człowieka wpędza w niepokój, w strach, w lęk. Tak to się stało z Adamem i Ewą, którzy ukryli się przed Bogiem. Zatem Słowo Boże prowadzi nas do nowej ziemi, nowego nieba, do nowego życia, nowej krainy. Jest to nowe życie chrześcijanina. Jan Paweł II na początku powiedział: nie lękajcie się, nie bójcie się, otwórzcie drzwi Chrystusowi, a pokój zaleje wasze serca, a pokój wypełni wasze serca, wasze umysły. Moi drodzy, i również o prawie, zachowywaniu prawa mówi Jezus dzisiaj w Ewangelii, ale jeszcze w drugim czytaniu słyszymy, że święty Paweł zachęca nas: przyjmijcie w duchu łagodności zaszczepione w was słowo, które ma moc zbawić dusze wasze. Słowo Boże, które do nas mówi Jezus, ma moc nas zbawić, ma moc wyrwać nas z ciemności grzechu. Ale wprowadzajcie słowo czyn, a nie bądźcie tylko słuchaczami oszukującymi samych siebie. Czyli żyjcie tym słowem, które słyszycie z ust Jezusa Chrystusa. To słowo, które do nas mówi Jezus, jest duchem i życiem. To słowo zawiera ducha, którego tak bardzo dzisiaj potrzebujemy. Zawiera Ducha Świętego. Słowo, które mówi Jezus. I o tym prawie, wypełnianiu prawa dzisiaj mówi do nas również Jezus w Ewangelii. Mówi takie słowo: słusznie prorok Izajasz powiedział o was obłudnikach, jak jest napisane, ten lud czci mnie wargami, lecz sercem swym daleko jest ode mnie. Ale czci mnie na próżno, ucząc zasad podanych przez ludzi. Uchyliliście przykazanie Boże, a trzymacie się ludzkiej tradycji. A zatem jest przykazanie Boże, przykazanie dane nam od Boga dla ludzi. A Jezus mówi, uchyliliście to prawo, a zachowujecie przepisy, zwyczaje jedynie ludzkie. Czcicie mnie wargami, ale sercem swoim daleko jesteście ode mnie, ucząc zasad podanych przez ludzi. Czyli trzeba nam rozważać prawo Boże, słowo Boże, to co mówi Bóg do nas, czego od nas wymaga i starać się tym żyć. To słowo od Boga dane nam, przekazane przez Kościół, przez Pismo Święte, jest dla nas mocą, siłą, jest dla nas życiem <clears throat> i prowadzi nas do relacji z Ojcem Niebieskim.
Kochani, dlaczego w tych szczególnych czasach, w których żyjemy, jest tak ważne żyć Słowem Bożym, prawem Bożym? Dlaczego jest to tak istotne dzisiaj, gdzie dzisiaj tylu ludzi zapomina o Bogu i o prawie Bożym? Zostaje właściwie mała resztka, maleńka resztka. Mówię o całej ludzkości, o całej ziemi. Popatrzymy tutaj na nas, ale przecież kościoły na zachodzie, w innych krajach są puste już, tam kilka osób zostało może. Została mała resztka, która jeszcze chce słuchać Boga, chce żyć prawem Bożym. I dlaczego jest to dzisiaj tak ważne, tak istotne w tych czasach, w których żyjemy? Są czasy takie nietypowe, one są czasem przełomu. To jest przełom. Znowu zacytuję Jana Pawła II. Ta cywilizacja śmierci, w której żyjemy, gdzie śmierć coraz bardziej panuje, ona się skończy, umrze, a będzie cywilizacja miłości. To jest ten przełom. Tylko abyśmy nie stracili wiary. Będzie cywilizacja miłości, będzie Królestwo Boże. Ale zanim to się stanie, to będzie czas oczyszczenia, czas bardzo bolesny dla wielu ludzi. I o tym mówi Pismo Święte, o tym mówi Słowo Boże. I chcę tutaj zacytować kilka zdań z takiej ważnej dla mnie książki Orędzia Miłości Miłosiernej. Informacje o tym też można znaleźć w internecie. Moi drodzy, Jezus mówi do nas takie słowo. Moja sprawiedliwość nie zatrzyma się już. Jest późno. Jakie to bolesne też dla Boga, który jest miłością, który kocha wszystkie dzieci swoje. Ale to, co te dzieci nabroiły, co się zadziało na ziemi, że Bóg, miłość, mówi, muszę przybrać sprawiedliwość. I ta sprawiedliwość już się nie zatrzyma. To już jest postanowione w niebie, jest późno. Ta sprawiedliwość uderza w prawo i w lewo, ale ja zachowuję tych, którzy noszą pieczęć mojej miłości, którą ich naznaczyłem. Moi drodzy, ta sprawiedliwość Boża uderza w prawo i w lewo. I to się wypełnia w naszych dniach i to się właściwie dopiero zaczęło. O tym mówi też Ewangelia, że będą wojny, będzie zaraza, głód, wojna i trzęsienia ziemi. No i to się dzisiaj dzieje.
Zaraza, czyli pandemia, nowe choroby. One były, są, już słyszymy, prawda, w wiadomościach, już słyszymy, następna fala przychodzi. Czy to tylko jest naturalny wynik, czy tam człowiek też nie ma w tym, nie ma ręki. Słyszymy o nowej fali pandemii, słyszymy o wojnach, które z roku na rok pochłaniają następne kraje. I wreszcie, nawet wczoraj też słyszałem wypowiedź rolnika. Polscy rolnicy przecież protestowali. To nie jest tak, że oni nic nie wiedzą i to tak sobie dla siebie tylko protestują. Oni chcą bronić też i nas. I rolnicy mówią, że już u bram stoi wielki kryzys. Wielki kryzys spowodowany tymi zarządzeniami, które dzisiaj są. Dzisiaj właściwie na wsiach nie ma takiej drobnej produkcji rolnej, nie ma zwierząt. Nie ma tego. Starsi rolnicy mówią, jakie to czasy, dzisiaj nawet kiełbasy sobie nie można zrobić. Nie ma. I rolnicy mówią, że już u bram stoi wielki kryzys żywnościowy. I mówią tak, że wam w miastach się wydaje, że markety zawsze będą zapełnione. A skąd wezmą? Te łańcuchy dostaw łatwo można przerwać, zresztą to się już działo w wielu krajach. Łatwo to można przerwać. I co wtedy? To zawsze rolnik bronił narodu, ten właśnie drobny rolnik, ta drobna produkcja. Bo te wszystkie wielkie korporacje, one mogą w jednej chwili paść. Ta drobna produkcja utrzymywała ludzi, utrzymywała społeczeństwo. Dzisiaj praktycznie już tego nie ma. Mówią o wielkim kryzysie, który się zbliża. I to ta sprawiedliwość Boga. Bóg nie chce tego, ale co się dzisiaj zadziało na ziemi, na tej ziemi, którą Bóg stworzył z miłości do człowieka. Otóż, kochani, mówi się o prawach człowieka i dobrze, słusznie, mówi się o prawach kobiety, dobrze, mówi się o prawach zwierząt dzisiaj. Też trzeba zwierzęta szanować, oczywiście, ale czy ktoś dzisiaj mówi o prawach Bożych, o prawie Bożym, o prawie Boga, o prawie Boga do kuli ziemskiej, do świata, który stworzył, o prawie Boga do człowieka? Czy ktoś o tym mówi?
Człowiek ma prawo, zwierzęta mają prawo, tak, oczywiście, ale czy Bóg też ma prawo powiedzieć człowiekowi, jak ma żyć? Czy mówi się o prawach Boga? I kochani, najpiękniejsze prawa, najwspanialsze prawa, jakie człowiek nie wymyśli dla kogokolwiek, wolność. Jeżeli w tym nie ma Boga, są nieludzkie, są okrutne, bo Bóg jest miłością. Bez miłości, bez ukierunkowania życia na miłość, na Boga, życie staje się nieludzkie, prawa stają się nieludzkie. Człowiek traci szlachetność, człowiek traci to, co najcenniejsze w życiu. Najpiękniejsze prawa są okrutne, bez Boga, bo nie prowadzą do celu najwyższego, jakim jest Bóg, nie prowadzą do uszanowania godności człowieka od poczęcia do naturalnej śmierci. A zatem Bóg jest dzisiaj wyrzucony z tej cywilizacji, ale zostaje ta mała resztka. Jak mówiłem, ta grupa ludzi, którzy chcą jeszcze kochać Boga, żyć według Słowa Bożego. I dlatego Jezus mówi, mimo tej mojej sprawiedliwości ja zachowuję tych, którzy noszą pieczęć mojej miłości, którą ich naznaczyłem. Jeżeli żyjesz z prawem Bożym, czyli robisz to z miłości do Boga, zachowujesz miłość w sercu do Boga, łaskę uświęcającą, życie bez grzechu, Bóg naznacza cię pieczęcią miłości. I ta pieczęć miłości dopiero jest gwarantem, że przetrwasz to, co będzie. Nie twoje konto w banku, nawet największe. Ta pieczęć miłości. Bo ten anioł zniszczenia ominie tych, którzy mają pieczęć miłości w swoim sercu. Noszą sobie Ducha Świętego, noszą sobie łaskę uświęcającą. Ta pieczęć miłości ich uratuje, to Bóg ich pozna po tej pieczęci miłości i zachowa ich od kary, od sprawiedliwości. Tak się zadziało również w Egipcie. Przyszedł anioł śmierci. Wszędzie, w każdym domu była śmierć, ale tam, gdzie były te domy naznaczone krwią baranka, anioł ominął te domy. Tak się zadziało w Egipcie. I dalej Jezus mówi, po tym moja sprawiedliwość ich rozpozna i minie bez zatrzymywania się, jeżeli będziesz nosić pieczęć miłości w sobie. Anarchia w łonie Kościoła i świata osiągnęła szczyt, ale tego dnia nie chcę cię zasmucać. Daję ci mój pokój w znaku czułości i dla ciebie. Anarchia osiągnęła szczyt i w Kościele, i w świecie. Dobro zwycięży zło.
Zanurz się teraz we mnie w nieskończoności mojej ciszy. Jesteś dzieckiem światła. Nie obawiaj się, módl się i każ się modlić. Ciężki czas nastał dla ludzkości. Ciężki czas oczyszczenia nastał dla ludzkości, bo ludzkość wyrzekła się Boga, Jego prawa. Niewielu jest wartościowych przewodników, mówi Jezus. Tutaj szczególnie mówi o osobach duchownych. <clears throat> Wielu zajmuje dogodne pozycje we współwinnej ciszy. Czyli wielu dba bardziej o to, żeby mieć wygodne, komfortowe życie, stołek, ale milczeć to jest za cenę milczenia. Masz komfortowe życie. <clears throat> Potrzebują maluczkich, żeby otworzyć drogę prawdy. Zaprawdę powiadam ci, upadłe anioły zmieniają się w anioły światła dla świata, a wy jesteście moi mali, jak anioły wśród wilków. Strzeżcie się ukąszenia węża. Upadłe anioły, a zatem złe duchy, dzisiaj zamieniają się w anioły światła dla świata i zaczynają nauczać świat, złe duchy. One są tymi, za którymi idzie świat, przemieniają się niby w aniołów światłości, ale kto żyje łaską Bożą, kto żyje Słowem Bożym, jest w stanie ich rozpoznać, ich fałszywe nauczanie, ich obłędne, nieludzkie nauczanie i prawa, które wprowadzają dzisiaj i do szkół, i do życia publicznego. Upadłe anioły przybierają aniołów światła i nauczają dzisiaj tych, którzy są tego nieświadomi, którzy może nie chcą korzystać ze Słowa Bożego i dają się uwieść przez to, co oddala od Boga, oddala od dobra, prawdy i miłości. Jan Paweł II właśnie mówi, dlaczego człowiek się lęka, dlaczego człowiek się boi. Może właśnie dlatego, że w wyniku swojej negacji Boga zostaje ostatecznie sam, wewnętrznie sam. Sam bez Boga człowiek się lęka, jest pełen niepokoju i stąd później, jak mówi Jezus w Ewangelii, z serca takiego, które się boi, lęka, rodzą się złe myśli, nierząd, kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, chciwość, podstęp, wyuzdanie, zazdrość, głupota, obłuda. Możemy dodać jeszcze wojna. Całe to zło z wnętrza pochodzi i czyni człowieka nieczystym. Dlatego trzeba serce oczyszczać, trzeba prosić Jezusa o miłosierdzie, prosić o pomoc, abyśmy żyli prawem Bożym, Słowem, które daje nam Jezus. To jest nasza siła, nasza moc. I przez to prawo, przez Słowo, przez Ewangelię mamy tą drogę do Boga Ojca, do relacji z Ojcem Niebieskim.
Kochani, Bóg zapłać, niech Pan Bóg wam wszystkim błogosławi. Niech Maryja ma nas wszystkich w swoim sercu niepokalanym nagnosi. Ona ma tą mocną siłę zachować nas od tego węża starodawnego, od zła. W jej niepokalanym sercu nieustannie się chrońmy, kochajmy Maryję Jezusa. To jest nasza siła, nasza moc w tych szczególnych czasach, w których jesteśmy.